Hej, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Azeroth Wars w grze Warcraft 3 The Frozen Throne. I strasznie ciężko jest mi się przestawić właśnie na opowiadanie o Azerothach w momencie, kiedy mieliśmy od bardzo dużo gry w Lordaeron The Aftermath. Ale dobrze, już dając upust temu, jak ciężko mi będzie i o Boże, Nabi, coś tam, coś tam. Pragnę podkreślić, że dawno, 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 dawno czasu wyszedł nowy patch do Azeroth Wars, który bardzo diametralnie zmienił rozgrywkę. Przez co no, na tym kontynencie już aż tak bardzo druidzi i Sentinele nie górują. Też Horda Thralla ma troszeczkę inaczej. No ale mniejsza. Skupmy się na tym, co będzie przedstawiała nam ta rozgrywka i w trakcie gry będziemy się dowiadywać, jak to wszystko wygląda. Okej, a więc warto zacząć od takiego prostego elementu, jakim jest przedstawienie graczy, gdzie tutaj mamy Frost Whispera. Albo Frost, mi się wydaje, że Frost Whisper, ale nie jestem pewien. Ale chyba gościa kojarzę. Sorry za to zacięcie. Aqua, no fajnie. Zapomniałem powiedzieć, że to jest skip. Jako plaga będzie Frost Whisper, Aqua wcieli się w Płonący Legion, Kamil będzie Fel Hordą. Tak, tutaj muszę... To, co zazwyczaj było w postaci Dark Hordy, Płonącego Legionu i też Illidari, który znajdował się na Outlandzie, teraz będzie pod rządami tylko jednego w postaci Fel Hordy. Dalej mamy Archironusa, który wciela się w Lordaeron, czyli cały ten teren tutaj, w połączeniu właśnie z samą stolicą Lordaeronu, Andorhalem i Stratholmem. Dalej mamy krasnoludy, które znajdują się o tutaj. Ironforge już nie wygląda tak majestatycznie. Tutaj mamy Gnomeregan. No i tutaj tak wyglądają te okolice. Całkowicie inaczej to się wszystko prezentuje niż w poprzedniej rozgrywce. No ale nie wiem, nie będzie mi to jakoś specjalnie przeszkadzało, mam nadzieję. Dalej w Dalaran wciela się Algrosh i on ma tutaj tereny. Tutaj, o, tu jest to Dalaran, ono jest przed zniszczeniem i przed... To ono nie jest jeszcze ruiną. Oraz mają swoje podziemia, które są tutaj. Tutaj znajduje się księga Medivha, na którą są łasi z płonącego Legionu.
Dalej, mamy do czynienia z elfami, z High Elfsami, które znajdują się, wiadomo, w Silvermoon, tutaj jest też studia Sunwell. Nie wiem, czemu za każdym razem mam ochotę powiedzieć Studnia Wieczności, ale to nie jest Studnia Wieczności. Tak, tutaj się znajdują trolle, to jest Zul'jin, ale tymi jednostkami nikt nie gra, więc w Zul'Aman nawet nie ma dowódcy, który mógłby sobie robić wypady. Ale mniejsza, mamy za to inne nacje. Przykładowo Horda Thralla, której wcześniej nie było, bo mieliśmy podział na po prostu zwykłą hordę. Thrall tutaj znajduje się na wysepkach, może sobie je tutaj zająć, sobie myknąć później tutaj do Orgrimmaru, przejąć Orgrimmar i tak dalej, i tak dalej. Dalej mamy Neltharion, cześć kolego, też bardzo za tobą tęskniłem. On się wciela w Warsong Clan, czy innymi słowy klan Groma Hellscreama, który razem będzie z Hordą Thralla starał się zdominować te tereny, zniszczyć tutaj druidów, którymi aktualnie gra Ptipru, oraz Sentinelki, którymi gra John Snows. Natomiast jeżeli chodzi o Arathor, czyli tutaj królestwo ludzi w Stormwind, etc., to wciela się Valentina Thierry. Thierry. Dobrze. Więc niewiele zwlekając, bo mamy już za sobą prawie 4 minuty, przepraszam. Ten odcinek będzie miał więcej niż 15, dlatego lecimy z całą rozgrywką. Tutaj widzimy właśnie króla Variana Wryna na swoim dzielnym rumaku.
Zostaliśmy zaatakowani!
No, Północny Legion został zaatakowany. O, tutaj Deferok <laughs> już atakuje. Razem z Burning Legionem. Oni są aktualnie w stanie współpracy, więc ich najważniejszym celem jest zdobycie Księgi Medivha, podbicie Dalaranu. Największe walki toczą się zawsze tutaj, kiedy właśnie w Scholomance czy też House of Barrow przechodzą tutaj do... Matko, to był Andorhal? O, tak, Andorhal, bardzo dobrze. Przechodzą do Andorhalu i tam razem z Płonącym Legionem Plaga go zajmuje, bo tutaj była ta wielka, słynna bitwa,
Zostaliśmy zaatakowani!
no, walka z Mal'Ganisem, między właśnie Mal'Ganisem a Arthasem, zabijanie społeczności lub jej przejmowanie. No i ogólnie plaga, plaga, plaga.
Tutaj już właśnie plaga się szykuje, będą wielkie, wielkie walki.
Zostaliśmy zaatakowani!
Przez kogo? Zostaliście tu zaatakowani. O, przez Safirona! I Safiron po zabiciu prawdopodobnie przechodzi na waszą stronę. Dokładnie, tutaj macie wielkiego Thrall and Vol'jin defeat the Sea Witch.
Zginął bohater ze sprzymierzonej armii.
Aha, czyli tutaj zostało tutaj chyba wszystko wybite i sobie przeszli teleportem. Tutaj również wszystko jest wyczyszczone, znajduje się... O! Aż nie wierzę, że tutaj ktoś nie żyje. Ale nie żyje. No natomiast mają tu Kerna, więc tutaj o tyle spoko. Wielkich walk jeszcze nie ma, ale kurczę, już nie mogę się doczekać, kiedy... O właśnie, tutaj zaczynają się pierwsze walki. Z Andorhalu wyruszyły wojska Archinusa... Archinusa? Archironusa, który myślał, że o spoko, wejdę tutaj, zabiję i będzie bardzo w porządku. Natomiast bardzo się pomylił, z racji tego, że to jest o wiele, wiele, wiele więcej wojska. Ale jeżeli będzie odpowiednio prowadzona dywersja z ich strony przy pomocy wojsk Dalaranu oraz wojsk Lordaeronu, jeszcze jeżeli High Elfy przyjdą, ale coś, nie wiem, nie widzę zbytnio ruchu jednostek. Halo, gdzie jesteście? Jesteście gdzieś tutaj i będziecie raczej szli na Zul'Aman, co faktycznie da wam control point, ale bardzo osłabi obronę tutaj i nie wiem, czy przypadkiem wsparcie jednostek walczących w oddali by się bardziej przydało tutaj niż właśnie w atakując Zul'Aman. Dobra. A jak tam u krasnoludów? Krasnoludy się tutaj srogo trzepią, ruszają właśnie do Blackrock Spire. Tutaj właśnie Kamil, który gra Felhordo, musi być bardzo, bardzo ostrożny, bo w złym momencie, jeżeli ruszy, to może bardzo, bardzo, bardzo mocno dostać w ciry. I na moim... No, ja na jego miejscu bym właśnie się wycofał. Walczył tutaj, bo tutaj mamy dodatkowe wieżyczki, które prowadzą ostrzał. Tutaj mamy jeszcze mocniejszą wieżyczkę, którą możemy sobie pomóc. Teraz może być bardzo ciężko. Jedno trzeba powiedzieć, Magni Bronzebeard jest w tej rozgrywce bardzo, bardzo potężny, bo posiada obszarowe leczenie, które naprawdę ma świetny wpływ na rozgrywkę. Ale jednostek krasnoludzkich jest tutaj stanowczo za dużo, więc nie sądzę, żeby mieli jakiekolwiek szanse. Co się dzieje tutaj? Dalaran przejmuje tutaj okolice. Sobie kripują, kripują, kripują. Natomiast tutaj rozgrywa się wielka bitwa pod Andorhalem. Wojska Plagi oraz Płonącego Legionu starają się dostać do środka, zająć to miejsce i stworzyć swoją nową bazę.
Ze Scholomance cały czas przychodzą jakieś jednostki tutaj, Pudże starają się przedrzeć przez most. Niestety ich jednostki z biesów podziemi właśnie nie pozwalają im przejść. <laughs> To jest trochę niefajne, bo mogliby od razu zrobić tutaj przejście, tutaj by jednostki walki wręcz przeszły.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
A tymczasem, o, padł jeden z paladynów. Kto padł? Arthas. Bez sensu. A Arthas jest wskrzeszalny do czasu upadku właśnie Andorhalu, więc nie straćcie tego. To jest Arthas Menethil. Jak on upadnie, to z tego, co mi się kojarzy, Plaga może go wskrzesić jako Lich Kinga.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ja się dziwię, dlaczego jego towarzysze mu nie pomagają. Czemu z dołu nie ma ataku? Dobrze, z dołu jest atak, chociaż tyle. Ale w sumie to on praktycznie tylko walczy z plagą, więc tutaj niewiele się dzieje. Co się dzieje tutaj?
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ło, panie, tutaj się zbierają.
Atakują nasze oddziały!
Tutaj dopiero będą walki. Natomiast na południu już sobie jednostki Zaratoru creepują tutaj te tereny. Zajmują je, żeby mieć tutaj wizję. A co za tym idzie w momencie, kiedy
Atakują nasze oddziały!
z Outlandu wyruszą jednostki? O! Nie widzieliśmy obrony tutaj. Bardzo was przepraszam. No. To nie jest ten sam poziom rozgrywki, co w Lordaeronach, że widzę tutaj przemarsz jednostek, to wszystko jest takie malutkie. To jest o wiele mniej sojuszy. Jestem ciekaw, jak im poszło tutaj. No, bez problemu sobie tutaj poradzili. Weszli do środka Blackrock Spire. Czy pokuszą się o Ragnarosa na tym levelu?
Atakują nasze oddziały!
To by mogło być ciekawe, chociaż wątpię, żeby ktokolwiek z nich przeżył. O, mają Bilgana Bronzebearda. Bardzo ładnie. Ja na jego miejscu, skoro już mam te tereny, okolice, ruszyłbym tutaj, bo w Grim Battle jest taki bardzo fajny buff, który chyba leczy twoje jednostki za każdy atak.
Atakują nasze oddziały!
To atakuje. O, bardzo ładnie. Uff, panie. Dalaran i Lordaeron wspólnymi siłami potrafiły poradzić sobie z nieprzyjacielem.
No i przebili się przez ich obronę. Niedługo będą mogli zacząć atakować Skulmens, ale to może być o wiele trudniejsze, bo tutaj najczęściej zbierały się ogromne ilości wojska.
Atakują nasze oddziały!
W momencie, kiedy ludzie tutaj wchodzili i atakowali, to byli pod takim ciśnieniem, pod takim atakiem, gdzie właśnie takie tutaj wozy mięsa robiły ostrzał i wszystko obszarowo i ojejku, panie, to bolało. Na razie jest to pod władzą sentinelek, ale nie ma się co cieszyć. W momencie, jeżeli tutaj ta obrona... Oj, przepraszam. Trochę się tu pozmieniało.
Atakują nasze oddziały! Nasze miasto!
A właściwie nie. Jeżeli to upada, to wtedy jest bezpośrednia droga do Cenariusa. O, brawo! Cenarius jest w grze, więc będzie mógł przyzywać swojego smoka. O czym mnie informujecie? O, że Arthas wrócił. Bardzo dobrze, że Arthas wrócił. Tutaj mamy Sindragosa...
Oblegają nasze miasto!
Safirona, przepraszam. Sindragosa była w Lordaeronach, to trochę się pomyliłem. Teraz, skoro chłopaki z Płonącego Legionu oraz z Plagi stracili tutaj jakiekolwiek panowanie, ja na ich miejscu bym tutaj się skupił na creepowaniu, zajmowaniu okolicy, żeby mieć jak największy przychód, jak najwięcej pieniążków, by móc prowadzić ekspansję i tak zwane doom dropy.
Oblegają nasze miasto! Atakują nasze oddziały!
Ale właśnie uruchomili plagę, przez co w całym mieście, w całym Lordaeronie doszło do przemienienia jednostek na właśnie nieumarłe.
Oblegają nasze miasto!
Mamy tu bardzo duże ilości
Atakują nasze oddziały!
nekromantów oraz guli. Więc muszą sobie teraz bardzo, bardzo mocno radzić z tym wszystkim, bo tego tutaj, one są wszędzie.
Oblegają nasze miasto!
W tym... I właśnie to była jedna z takich śmieszniejszych sytuacji, gdzie jednostki Lordaeronu w trakcie jak szły pod Andorhal musiały ze sobą sobie niszczyć swoich towarzyszy.
Atakują nasze oddziały! Oblegają nasze miasto!
To zobaczę krasnoludy, bo prawdopodobnie niedługo wejdą tam na dół. O, telefon. O! Rzadka rzadkość, Dalaran wyszedł z sportu. Z Theramore. Teraz ciekawy jestem, gdzie się uda, bo tutaj oni nie są fakt faktem sprzymierzeni, ale to może być bardzo, bardzo uciążliwe dla nich.
Atakują nasze oddziały!
Jak wam, chłopaki, idzie obrona? No, biorąc pod uwagę to, że mimo wszystko jest tu dużo jednostek, to nie będzie jakoś specjalnie uciążliwe.
Atakują nasze oddziały!
Ło, panie! I to jest właśnie o to, o co chodziło. Ja się dziwię, że tutaj nie ma zbyt dużo wojska.
Badania zakończone.
Ja się dziwię. Gdzie jest to ich wojsko? What the fuck? To już wszystko padło? Czemu wy jesteście tutaj? To było takie bez sensu.
Aktualnie jesteście atakowani... O, tutaj pewnie jest Brand. A nie, to jest Engine. A nie, sorry. Brand Bronzebeard mi się kojarzy z Lordaeronu. No ale do Hellfire Citadel to weszliście bez problemu. Tak na mięciutko. Tak bardzo mięciutko. I teraz Felhorda tak naprawdę już upada, bo może i mają Magtheridona, może i mają tutaj Kargata, ale co z tego, skoro jedna z najważniejszych ich baz, gdzie mogli się naprawdę srogo bronić, właśnie upada. A oni sami są gdzieś kurde na wyspie. Bardzo źle. Tutaj no, przejęli parę punktów, to chwała im za to. Po drugiej stronie... To nie jest ich. No ale nie zmienia to faktu, że się skończyło.
Atakują nasze miasto!
Jestem ciekaw, jak będą wyglądać dalsze tutaj przebiegi walki, bo... O! No ewidentnie wszystko mnie omija.
Atakują nasze miasto!
To jest trudniejsze do ogarnięcia niż w przypadku Lordaeronu, bo tutaj co chwila coś się dzieje, coś dziwnego, jakieś kurde takie dziwne zagrania. Wszystko jest tutaj rozpieprzone w każdą stronę. Ja tak naprawdę omijam wszystko. Omijam tutaj walki. Zazwyczaj one trwają długo.
Atakują nasze miasto!
Ale tutaj widać srogą przewagę już w konfliktach, bo fakt, mamy tutaj mocną przewagę Lordaeronu, Dalaranu i elfów, które bez problemu sobie poradziły z plagą. Tutaj Horda Thralla jest naprawdę dominująca w tej chwili. I idąc razem na jednego przeciwnika, oni dadzą sobie o wiele bardziej radę. Chociaż mi... A nie, przepraszam, oni nie walczyli, oni po prostu tutaj sobie czekają i czekają.
Atakowani!
A na dole krasnoludy <laughs> wraz z Aratorem biorą wszystko jak leci, tam się nie pierdolą z tym. No ale w końcu mamy jakąś waleczkę. Teraz tylko czekać, aż Cenarius im pomoże, przyjdzie ze wsparciem. To jest chyba Ultimate Thralla, który atakuje wszystko, co się znajduje dookoła.
Atakują miasto naszych sojuszników!
Albo nie.
Istnieją obawy sprzymierzonej armii.
Dobra kompozycja wojsk, bardzo fajnie, że z tyłu mają katapulty, one bardzo będą pomagać w trakcie całego oblężenia. Tutaj powinna być cały czas... Tutaj powinien być jakiś budynek, który będzie spamował jednostki, będzie spamował wojsko, bo oni sobie nie dadzą rady. Nie mają najmniejszych szans.
I faktycznie te jednostki zostały bardzo... No, kurczę, czy ja mogę powiedzieć, że te jednostki zostały bardzo znerfione, że te nacje? No, w pewnym sensie tak. Bo ile to coś posiada obrażeń, ile posiada tego życia w porównaniu do tam zwykłych elfów. Ale no też brak współpracy z tej strony, bo też mają dosyć silne jednostki, które by dawały sobie radę. Teraz ci sobie wrócili. Oni mieli tutaj zadanie tylko utrzymywać linię, żeby przypadkiem on nie zaatakował, podczas gdy cała reszta będzie się udawała atakować Sentinelsów. Teraz druidzi to są naprawdę do wyniszczenia. To jest ostatnia linia obrony dla Felhordy i pewnie i tak to im niewiele da.
Jesteśmy atakowani.
Ale naprawdę, jeżeli teraz tutaj... Serio. Serio będziecie teraz, kurde, sobie na wyspach siedzieć? Bez sensu. Cokolwiek teraz, gościu, nie zrobisz, jesteś w dupie. O, kozak. Jedna z, kurde, z potężniejszych jednostek w tej grze. Przynajmniej na starcie. Ogólnie tutaj już chłopaki się nudzą. No, oni sobie będą creepować, no ale...
Półbóg nie żyje. Klan wojennej pieśni znowu zwyciężył.
No. Zabili Scenariusa, kurwa, nawet tego nie nagrałem. Ale to byłoby bardzo nudne, bo oni tutaj stali, czekali, nic nie robili. W ogóle jestem ciekaw, czy oni dalej są w grze. Nie, jego już nie ma, Sentinelli też już nie ma. Więc whatever. 2, 4, 6, 8, 10 graczy.
Jesteśmy atakowani.
Czyli tą część już możemy całkowicie olać z oglądania, bo tutaj będzie praktycznie tylko już przejmowanie, przejmowanie. Może jakieś walki i problemy będą tutaj się działy, bo w dalszym ciągu tutaj jednostki plagi coś tutaj mogą robić, tutaj troszkę nudzą, tutaj troszeczkę gdzieś, o sorry, tutaj. Tutaj mamy czerwone nieco, o tu mamy Skullmans. Się zastanawiam, co się tutaj dzieje.
Jesteśmy atakowani.
O, całkiem sporo. Baron Rivendell. Dobra, może coś w następnym odcinku będzie ciekawie, bo jakoś tak niespecjalnie fajnie się to prezentuje, skoro wszystko tak łatwo upada.